Cześć, dzisiaj coś wyjątkowego. Alternatywa dla karpia, świątecznego karpia. Michał, co robimy?
Robimy pstrąga pieczonego w soli. Zobaczycie, jak efektownie będziemy go serwować. Do pstrąga dzisiaj przygotujemy fasolkę, żółtą fasolkę szparagową z boczkiem i bułką tartą. Co będziemy potrzebować? Pierwsze potrzebujemy zrobić masę solną, w której będziemy piekli naszego pstrąga. Wsypuję kilogram soli, tymianek, skrzymy go, dwie szczypty porządne, odrobinę wody i to wszystko musimy wymieszać. A żeby powstała fajna skorupka i żeby nam ta sól nigdzie się tam nie rozsypała, e, dodamy białka kurze. Rozmieszamy je tylko odrobinę. Dosłownie wlewamy i całość musimy wymieszać. Żeby się połączyły te białka. Powstanie taka solna masa. Proszę, tak przygotowaną e, masę rozłożymy na pergaminie. Przygotujemy za chwilę pstrąga, przyłożymy go, zakryjemy go w całości. Słuchajcie, to danie naprawdę jest proste, więc z tym nie będzie dużo e, problemu. Pstrąg jest oczyszczony, skrzeli nie ma, oczów nie ma. I użyjemy tak: koperek, pietruszka, olej, pieprz, cytryna. Ja zaczynam od oleju, odrobinę, dobry nośnik smaku, pieprz, skrap cytryną. Pestki wpadły, ale później i tak wyciągniemy. I sporo naszej zieleniny. Koperek i pietruszka. Ja upycham naprawdę sporo. Koperek do ryby jak najbardziej. Dobra, tak przygotowaną rybkę położymy teraz do naszej masy solnej. Część masy rozsmarujemy Na pergaminie. Tak, żeby tego pstrąga tutaj położyć. Taką pierzynkę zrobimy. Dobra, teraz tak.
A jakie ma działanie ta masa solna?
<laughs> Nie ma działania. Będzie e, chrupka, e, smak, zapach, wszystko zostaje w środku. E, ryba będzie naprawdę pyszna. Przekonacie się sami.
A czy przez to, że jak sama nazwa wskazuje, jest to masa solna, nie będzie przesolonego smaku ryby?
Nie będzie, nie, nie będzie przesolone.
O!
Wszystko zostaje wokół. Oczywiście gdzieś tam troszeczkę podejdzie soli, ale proszę się nie martwić, nie będzie przesolona ryba. Dobra, zostawimy tak, może ogonek też, żeby było go widać. Głowę obłożymy. Dobra, i teraz tak, taką przygotowaną rybkę wkładamy do piekarnika. E, tak przygotowaną rybkę na dwieście stopni. Myślę, że trzydzieści pięć do czterdziestu minut. Zostawiam na czterdzieści. czterdzieści minut i będziemy mieć gotową. Super. Równe czterdzieści. Zmniejszymy wiatrak. czterdzieści i idę przygotować fasolkę. Dobra, do naszej rybki przygotujemy dzisiaj fasolkę szparagową. Mam już ją zblanszowaną z boczkiem i z bułką tartą. Wrzucamy dwie kostki masełka. Ja pokroję boczek w kostkę, dodamy bułkę, żeby się lekko zrumieniła i na sam koniec fasolkę. Odpalamy. Będzie, myślę, że e, skończymy z fasolką, będziemy mieć już rybę gotową. Kroję drugą kostkę. Dobra, podkręcimy. Całą rybkę położymy na desce z pergaminem, rozbijemy młotkiem e, sól. Ups. Bo do rybki będziemy musieli się e, dostać. Dobra. Masełko mamy roztopione. Dodaję boczek. Podsmażymy go troszeczkę.
Soli nie dodaję, bo boczek jest słony. Dodam tylko troszeczkę pieprzu. Tak. Wsypuję odrobinę bułki tartej. Uważajcie, bo bułka od razu wciąga to masełko, które tam nam się roztopiło i tłuszcz w boczku, żeby nam się nie przypaliło. Fajnie będzie, jak się lekko zrumieni, ale żeby się nie przypaliło. O, super. Dobra. I teraz mamy fasolkę. Zmniejszymy. Jeszcze strzela. Teraz się spadnie. Dobra, wrzucimy całość. No i spadło. Dobra, to do kosza. Fasolki teraz też nie solę, bo jak ją blanszowałem, to w solonej wodzie. Dobra, wkręcam fasolkę na minimum, żeby tylko się delikatnie grzała. Idziemy po rybę. Dobra, zobaczcie, zostało nam siedem minut, ale wydaje mi się, że ryba już jest ready, czyli potrzebowaliśmy trzydzieści trzy minuty. Do nagrzanego piekarnika wkładaliśmy. Wykładam z pergaminem do naszej miseczki. Przerzucimy fasolkę. Oczywiście będzie trochę zabawy z tą rybą. Nikt nie mówił, że będzie tak łatwo, bo trzeba ją wydostać spod tej e, soli. Dobra, to mamy gotowe. No i delikatnie ją musimy rozbić i się do niej dostać. Super. Piekła się. Stawimy ją tak. Słuchajcie, sekunda przerwy. Wezmę tylko widelec i wracam. Pieczona w soli. Zapach, kurde, no normalnie super. Ściągniemy skórę.
Zwijamy w rolkę. Proszę, ryba soczysta. Pachnie super. Nie będę przekładał na talerz, ale moja propozycja zaserwować tak, jak jest teraz wyciągnięta z pieca. Życzę smacznego.
Do zobaczenia!